Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do rozpakowania myszki od Logitech. Jest to model MX Master 3S. Jest to najnowsza wersja, najnowsza odsłona tejże właśnie myszki, przeznaczona głównie do pracy, również pracy kreatywnej, czyli w zasadzie też tego, co ja wykonuję, montując filmy. No i przyznam Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolony z tego, że w końcu udało mi się ją kupić, a zaraz opowiem Wam krótką historię, jak to u mnie wyglądało z zakupem tej myszki. Tak więc może zaczynając od początku, podstawowa wersja tej myszki, czyli MX Master 3, pojawił się na rynku, z tego co pamiętam, w 2019 roku. I już wtedy, gdy obejrzałem pierwsze recenzje, tak naprawdę był to sprzęt, można powiedzieć, o którym gdzieś tam marzyłem. Oczywiście to było dosyć proste marzenie do zrealizowania. Moja jakby świadomość nie pozwalała mi wydać takich pieniędzy na myszkę, bo w dalszym ciągu jest to tylko i wyłącznie myszka, dość mocno zaawansowana jednak, ale tylko i wyłącznie narzędzie do pracy przy komputerze. Później została zaprezentowana wersja 3S, no i wtedy tym bardziej jakby zapragnąłem zakupić tą myszkę i podczas jakby pobytu w Niemczech już nawet wtedy zastanawiałem się, czy nie pójść do niemieckiego Mediamarktu i kupić tą myszkę z tego co pamiętam chyba około 80 euro ona wtedy kosztowała, ale wtedy też świadomość tego, jak można powiedzieć, że droga jest ta myszka, no nie pozwalała mi na zakup tego urządzenia, aż w końcu tak naprawdę dzisiaj, będąc w markecie elektronicznym, zobaczyłem, że jej cena jednak dość mocno poleciała, ponieważ występowała ona nawet powyżej 400 zł. W chwili obecnej, z tego co już pamiętam, to chyba zapłaciłem 359 zł, co i tak jest masakrycznie wysoką ceną jak za myszkę. Jest to tylko myszka komputerowa, bardzo dobra moim zdaniem, ale tylko i wyłącznie myszka. Ale w końcu przełamałem się i jakby pozwoliłem sobie na ten zakup i można powiedzieć na spełnienie małego marzenia. A w tym krótkim odcinku zapraszam Was do rozpakowania tej myszki. Jeśli chodzi o to, z czym będzie ona współpracować, najprawdopodobniej będzie to Mac Mini z procesorem Apple M2, na którym montuję większość filmów, zarówno w Final Cut Pro, ale również i w iMovie, oraz ze zwykłym komputerem na Windowsie, którego recenzja, można powiedzieć taka prezentacja, odbyła się już na kanale. Tutaj w karcie w prawym górnym rogu postaram Wam się dorzucić link. A teraz już nie przedłużając, zajrzyjmy do pudełka. Jeszcze krótko o tym, co powinno znaleźć się w zestawie. W zestawie powinna znajdować się myszka, odpowiedni dongle, abyśmy mogli podłączyć tą myszkę przez transmisję bezprzewodową. Przewód do ładowania, ponieważ myszka ma wbudowany akumulator. Moja poprzednia myszka posiadała jeden paluszek AA oraz dokumentację.
Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądała moja poprzednia myszka. W chwili obecnej jest to jeszcze taka myszka od HP, dość podstawowy model z dwoma przyciskami bocznymi. Korzysta ona również z technologii Bluetooth. Tutaj możemy połączyć ją bezpośrednio poprzez tego dongla oraz technologię Bluetooth. Jeśli chodzi o zasilanie, no to ona ma po prostu wymienną baterię. Ściągamy sobie tutaj to wieczko i tutaj znajduje się ten dongiel, a tutaj mamy baterię, która była w zestawie. Jeśli chodzi o wersję 3S, główna różnica między modelem 3 są to cichsze klawisze lewy oraz prawy. Myszka klika zdecydowanie ciszej od swojego poprzednika, czyli modelu MX Master 3, ale już nie przedłużając, zapraszam do rozpakowania. Tutaj mam nożyk, którego dosyć często używam przy jakichś rozpakowaniach. Mamy, z tego co widziałem, tylko jedną plombę, tak więc sobie ją przetniemy. OK. I możemy dostać się do opakowania, które wykonane jest w pewnym procencie z recyklingu, tak więc to też jest na plus tego urządzenia. No i dostajemy się do środka. W środku mamy drugi kartonik. Możemy go sobie tutaj otworzyć. Ok. Otworzyliśmy sobie kartonik, no i tutaj mamy myszkę w kolorze czarnym. Pozwólcie, że ją wyjmę. No i powiem Wam szczerze, że takie pierwsze wrażenie po chwyceniu myszki w dłoń, jest ona naprawdę solidnych rozmiarów i ma konkretną wagę. Dodatkowo tutaj mamy ten nano odbiornik, tak on się tutaj prezentuje, też go postaram się wyjąć. No i powinniśmy znaleźć jeszcze przewód USB oraz dokumentację, która powinna znajdować się w tym pudełeczku. Co warto zaznaczyć, Logitech dołącza do tej myszki specjalne oprogramowanie, które możemy zainstalować zarówno na macOS, jak i na Windowsa. Jeśli chodzi o to pudełeczko, no to tutaj znajdziemy instrukcję obsługi, zapewne również kartę gwarancyjną. Tak więc to odkładamy sobie na bok. No i mamy jeszcze przewód USB typu C do ładowania naszej myszki. Tak jak widzicie tutaj teraz. No jest on standardowy, szary przewód USB typu C ze złączem USB typu A po drugiej stronie. Przechodząc do naszego gryzonia, tak się prezentuje myszka. Mamy tutaj rolkę boczną, diodę, dwa klawisze boczne, również klawisz prawy i lewy, pokrętło Max Speed. Ok, faktycznie widzę, że działa to naprawdę fajnie. Również mamy przycisk do zmiany ustawień. No i tutaj możemy taką folię sobie zdjąć. Tak się prezentuje tutaj myszka pod spodem. Posiada ona 4 ślizgacze, przełącznik do zmieniania urządzeń, możemy zapisać 3 urządzenia, dodatkowo sensor optyczny oraz przycisk uruchamiania. Jeśli chodzi o tą krawędź, mam tutaj port USB typu C do ładowania. Producent zapewnia, z tego co sprawdzałem, do 70 dni pracy z tą myszką. Zobaczymy, jak przełoży się to na rzeczywistość i myślę, że w recenzji dam Wam znać o tym, jak ta myszka się sprawuje. No i to jest w zasadzie tyle. To jest mój pierwszy kontakt z tą myszką.
Też nie mogą być to pierwsze wrażenia, bo dopiero ją wypakowałem. Ale w tym filmie byłoby to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.